Dobra, zaczynamy od rozgrzewki. Pamiętajcie, żeby wdech robić nosem, wydech robić ustami. Przygotujcie sobie butelki z wodą i gumy oporowe i ćwiczymy. Wdech nosem, wydech ustami. Ja sobie tutaj włączyłam stoper. Zastanawiam się, czy gadać dużo, czy nie gadać. Gadać. Asia mówi z tyłu, że gadać. Dobrze. I w, ty- w tył. Popracujemy dzisiaj nad całym ciałem. Po, trosz, po troszeczkę każda grupa mięśniowa, tak żebyście się mogły, mogli rozruszać. I potem, jak już stwierdzicie, że te treningi są dla Was za lekkie, to przechodzicie na poziom wyższy do tych pierwszych, które ja Wam nagrałam. Ok? Dobra. Uff. Musimy trochę przyspieszyć sobie bicie serca, rozkręcić i przygotować ciało pod trening. Bardzo Was proszę, że jak zaczynacie, jak zaczynacie jakikolwiek trening, czy to jest na siłowni, czy to jest w domu, rozgrzejcie się. I rozgrzewka to nie jest takie coś, tak? I Wy zaczynacie dźwigać, tylko to naprawdę trzeba rozgrzać ciało. Fajnie, że nie widzę stopera, ale okej. Dobra, ręce do góry, ściągnij. Góra, dół, hop. Czekajcie, ja sobie tylko to przesunę, dobra, żebym ja to widziała lepiej. Okej. Truchcik w miejscu, truchcik w miejscu, bo mi to przynajmniej widzę, jak mi czas leci. Jeżeli nie jesteś w stanie truchtać, maszeruj, tak? Maszeruj. Ok. Patrzymy przed siebie, dłonie skierowane w swoją stronę. Do siebie dłonie skierowane. Otwieramy prawa w tył, głowa idzie za ręką. Epidemia dwudziestego pierwszego wieku. Przykurczona klatka piersiowa od siedzenia przy komputerze, gapienia się w telefon, tak? A bardzo leniwa łopatka. Ja to przynajmniej tak nazywam. Czyli otwieramy klatę.
Odwracamy dłonie, to już możemy zacząć znowu maszerować. Dłonie skierowane do sufitu, kciuk w tył. Pach. Tak, wyobraź sobie, że z tyłu jest ściana i ty kciukiem chcesz uderzyć ścianę. Zobacz, co się dzieje z plecami. Widzisz, jak się łączy łopatka? Ty musisz ją zmusić do pracy. Nie podnoś barków do uszu. Tak, tak nie rób. Ściągnięte, pukasz ścianę. Hop. Dobra. Przechodzimy teraz do podpory. Kolejna rzecz, którą tak naprawdę musicie się nauczyć robić. Po troszeczku, po centymetrze, ale otwierać to ciało. Zobacz, spójrz. Tak? Ciało, y, ciężar ciała przenosisz na nogę wykroczną i patrz teraz. Przenosisz na nogę zakroczną. Tak? To musisz mieć, ty musisz mieć mobilność. Pięć razy. Jak nie jesteś w stanie zrobić, złap się czegoś. Podpieraj się, użyj do tego ręce też, tak? Natomiast dążymy do tego, żeby być mobilne i sprawne. Ile było? Chyba pięć. Zmieniamy nogę. To samo. Hop. Ile było? Cztery. Chyba każdy z nas ma coś takiego, przynajmniej ja i wiem, że wiele osób zapomina liczyć. Potem się zastanawiasz, ile powtórzeń zrobiłaś. Ja tak. Patrz. Na prawą nogę przenosisz ciężar. Pięta do ziemi. Hop. Hop. Tu mam problem, bo to jest ta noga zerwana. I tu mam gorszą mobilność, więc się muszę podeprzeć. Widzisz? Bo tu jest zerwane, to się mi przyczepiło to zerwanie do, na środku uda, z tyłu. A tu jest, zobacz, bez problemu. Tu jest noga sprawna, wszystko jest git. Hop. Tu muszę uważać. O. Widzisz, tu pięty nie mogę do końca. Jak się podeprę, to mogę. Ty zrób to samo. Dobra, hop. Dobrze. Mamy to, słuchajcie, rozgrzewka gotowa. I przechodzimy do treningu.